My name is Kara.
My name is Connor.
My name is Marcus.
This is our story.
This is our story.
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kocur, a to kolejny odcinek z serii Detroit. Tym razem
O!
Marcus, przepraszam.
Ryję wiertarką w czaszce. Pewien jesteś, że to tu?
To adres z raportu.
Okej. No dobra. No to chodźmy. Matka.
No, wychodź. Tym razem Hank z Connorem, przepraszam, trafili do nocnego klubu. Także nagrywamy to w godzinach wieczornych i bardzo dobrze, bo tutaj będą najseksowniejsze androidy w mieście.
Seksowniejsze androidy w mieście. Czemu ci tak zależało? O masz.
Dom uciech z androidami. Pytanie do was. Czy chcielibyście mieć dziewczynę albo chłopaka androida? O proszę. Do wyboru, do koloru. Idziemy oglądać.
Connor! Co ty odpierdalasz?
Oglądam, przepraszam, zagapiłem się. A nie ma co tak na nas krzyczeć, no. No dobra. No dobrze. Oglądać jeszcze zdążymy. Na razie zobaczmy, co tu się stało.
Śledztwo jest cały czas w toku. Nie mogę nic panu w tej chwili powiedzieć. Cześć, Hank.
Cześć, Ben, jak tam?
To tamten pokój. A tak przy okazji, Gavin też tu jest.
A, świetnie.
Rozejrzymy się dokładnie. Tu pan tańczy pan, tam tańczy pani. O, coś z nogą jej się zrobiło.
Umarlak i dupek, na to czekałem.
No dobrze.
Porucznik Anderson i jego przydupas. Nie macie kurwa co robić?
Przydzielono nas do wszystkich spraw z udziałem androidów.
No co ty? Marnujecie tylko czas. To jakiś zbok, który <laughs> trochę przedobrzył z zabawą.
Rzucimy okiem tak czy siak, jeśli można.
<laughs> Dobra, spadamy. Zaczyna tu walić gorzałą.
Dobranoc, poruczniku.
No cóż, Gavin nas zdecydowanie nie lubi. No okej. Zbadajmy miejsce zbrodni, zbadajmy androida. Pierwsza sprawa. Nasza martwa androidka. Krytyczne uszkodzenie, biokomponent krytycznie uszkodzony.
O, ej, ej, ej! O, Connor, ale z ciebie oblech! Zaraz się spawiuję.
Numer seryjny 429. On się powinien przyzwyczaić, że mamy czujniki w receptorach smaku. No tu leży kolega, który przytobrzył z zabawą zdecydowanie. No dobrze, co tutaj mamy? Gromadzenie danych. Michael Graham nie żyje. Zginął o 18:24. Silne ślady duszenia. Przyczyna śmierci uduszenie. O, ciekawe. Zabawa, która poszła nie za bardzo, nie za dobrze, za daleko, czy rekonstrukcja? Zobaczmy. Ofiara była duszona, ale niekoniecznie w celu zabicia, no. Nie, wcale nie ma pewności, że on został celowo uduszony. Znaczy, chyba został celowo uduszony.
Nie umarł na atak serca. Został uduszony.
Tak, widziałem ślady na szyi. Ale to niczego nie dowodzi. Może lubił na ostro.
Właśnie.
Czegoś nam tu brakuje.
Było tu trochę alkoholu.
Może się czegoś dowiemy.
Było trochę alkoholu, było troszkę.
Spróbować.
Dobrze, sprawdźmy pamięć androidki.
Prawko na nazwisko Michael
Graham.
Podłączmy się do jej pamięci. Wymagane ponowne uruchomienie.
Żeby dostać się do pamięci androidki, trzeba ją reaktywować.
Dasz radę?
Jest poważnie uszkodzona. Jeśli mi się uda, to na minutę, a nawet krócej. Mam nadzieję, że się czegoś od niej dowiemy.
O, kabelki ma poprzerywane.
Zostałaś uszkodzona, a ja cię reaktywowałem. Wszystko jest dobrze.
Czy on nie żyje?
Powiedz, co się stało.
Zaczął mnie uderzać. Raz za razem.
Ty go zabiłaś?
Nie. Nie, nie zabiłam go.
Co jeszcze pamiętasz? Pośpiesz się, nie mamy czasu.
Kiedy ja naprawdę nie wiem, nie. Ja nie wiem, nie pamiętam.
Byliście tu sami? Czy może był ktoś jeszcze?
Chciał się zabawić z dwiema. Tak mówił, była jeszcze druga.
O, właśnie.
Jaki był model tej androidki? Wyglądała jak ty?
I wyłączyła się. No dobra, wiemy, że były dwie.
Była tu druga androidka. Minęła ponad godzina, na pewno dawno się zmyła.
Nie. Nie mogła wyjść niepostrzeżenie w takim stroju. Może nadal tu być.
Dasz radę znaleźć defekta wśród androidów w tym klubie?
Defektów nie da się łatwo wykryć.
Cholera, musi być jakiś sposób.
Musi być, chyba są jakieś kamery, nie?
Świadek, ktoś, kto widział, jak wychodzi z pokoju. Pójdę pogadać z menadżerem, może on coś widział. Daj znać, jak się czegoś dowiesz.
Znajdź świadków wśród androidów. No dobra, wychodząc stąd, z tego pokoju, to ta dziewczyna powinna widzieć drzwi, nie?
Nie. Ci faceci nie są specjalnie gadatliwi.
Więc idziemy porozmawiać z tą laską.
Robią swoje i wracają do siebie.
Były wcześniej problemy z androidami?
Żadnych. No, raz. Straciliśmy model 2-3 miesiące temu. Ten sam. Zniknął. Nie wiemy, co się stało.
No jak mamy się dogadać z tymi androidami, które siedzą tam w środku?
Macie tu żadnych kamer monitoringu, co?
<laughs> A w życiu.
No nie ma kamer. Okej.
Dlatego właśnie ludzie cenią ten klub. Dyskrecja. Przychodzą i odchodzą bez śladu.
Jasne, jasne.
Ona coś musiała widzieć, no.
Kwitnie, co nie?
Tak, nie narzekam.
Czy tu mamy coś ciekawego? Tak, musimy pogadać z tym androidem. Musisz sobie wynająć androida.
Nie zarażają chorobami, no i nikomu nie powiedzą. Dlaczego by nie zaszaleć?
Im więcej dowiaduję się o ludziach, tym bardziej kocham psa.
<laughs> Bardzo mądre spojrzenie.
Panie poruczniku. Podejdzie pan?
Znalazłeś coś?
Możliwe.
Zapraszam, panie poruczniku. Hank.
Wynajmie pan tę Tracy?
Connor, kurwa, mamy ważniejsze rzeczy na głowie.
Proszę, poruczniku. Niech mi pan zaufa.
Witaj. 30 minut kosztuje $29. Proszę potwierdzić zakup.
Będę się z tego tłumaczył w księgowości.
Zakup dokonany. Klub Eden życzy wielu przyjemnych wrażeń.
Proszę bardzo.
Miło cię poznać. Chodź za mną. Pokażę ci pokój.
Okej, co teraz?
Sąduj.
Ja cię sunę, Connor. Co ty robisz?
Zaglądamy jej do pamięci. To jest ten pokój? Czekajcie, to jest ten pokój, który... O, jest jedna dziewczyna. Czyli nie wiemy jeszcze, co się stało, tak? Tu widzimy, że jedna wyszła tylko. Teraz poszła w kierunku wejścia. Niebieskowłosa Tracy poszła w kierunku wejścia. No dobra.
Widziała coś.
O czym ty mówisz? Co z tego?
Defekt wyszedł z pokoju. Niebieskowłosa Tracy. Klub czyści pamięć wszystkich androidów co 2 godziny. Zostało kilka minut na znalezienie świadka.
No dobra, to teraz tak. Jeżeli wyjście jest tam,
Ej, co ja mam jej powiedzieć?
Rozmyśliłem się!
Skarbie, rozmyśliłem się.
teraz tą potrzebujemy.
Nic osobistego.
Nie?
Jesteś śliczną kobietką, tylko... Wiesz...
Czyli może ta widziała dalej, co się działo.
To znaczy, nie jesteśmy razem. Nie, nie w tym sensie.
Spróbujmy z tym.
Obym nie żałował.
No dobrze, czy ona coś widziała?
O, to jest ta. Czyli tutaj jest, już ją tu mamy. Czyli poszła sobie dalej w tamtym kierunku, dobra.
Widział tę niebieską Tracy. Wiem, którędy poszła.
To na co czekasz?
No szukamy i szukamy, szukamy.
Tu wszędzie są androidy. Skąd będziesz wiedział, który widział niebieską
Sprawdzam każdego po kolei.
Tracy?
Wiem, w którą stronę poszła. Muszę tylko znaleźć androida, który ją widział.
Dobra, ten ją widzi. Sio. Czy nie poszła do wyjścia, tylko poszła do czerwonego pokoju. A, widzicie. Dobra, czy ten koleżka ją widział? O. Ten chyba nie widział niczego. Sprawdź innego androida.
Nie.
Ten nie widział niczego.
Znów straciłem ślad.
Wydałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
Poproś Hanka. Hank. Może któryś z tych chłopaków ją widział. O, tu jest dziewczyna. Poszła tam, z powrotem do niebieskiego. Dobra. Super, weszła do niebieskiego pokoju. Ten ją powinien widzieć, jeżeli weszła tutaj. No, ten ma wspomnienia wcześniejszej jakiejś dziewczyny. Dobra. Niezłe, można popatrzeć, to
Znów straciłem ślad.
Zaraz tych było dwóch, więc ten drugi może. Aha, drugiego nie ma, dobra. To tu jest jeszcze jeden. O, może ten, teraz może ten sprzedawca. Sprzątacz? Nie, ten może. Może ten.
Kurde, niedobrze. Private staff available. Tam jest, gorzej, że tam jest private staff.
Nie. Znów straciłem ślad.
Wydałem tyle szmalcu i nie bawiłem się nawet minuty.
Hank, nie stresuj się. Jeszcze zdążysz. Tutaj poprosimy Hanka. Z tą pogadamy. Z tą jeszcze nie gadaliśmy. O, jest, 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 jest. Schowała się w tamtym pokoju. No to wiemy, gdzie jest ta dziewczyna. Który to pokój? Ten czy ten? Ten, nie? Ten. Kurde, tu nie wejdziemy. No i co teraz? Żeby ona wyszła z tego pokoju? Może wyszła z tego pokoju. Teraz sprawdźmy. Nie, no to już sprawdzaliśmy. Tego androida. Tutaj się niczego nie dowiemy. Jeden android, którego nie sprawdzaliśmy, to
Niebieskowłosa Tracy tędy nie szła.
jest ta dziewczyna z drugiej strony. O ta. Tutaj chyba nie sprawdzaliśmy. Sprzątacz tu jest, który ją widział cały czas, no.
Android nic nie widział. Gdzieś się musiałem pomylić.
Nigdzie nie pomyliłeś, tam w pokoju byliśmy i nie mogliśmy za bardzo. Jeszcze raz. Wiem, że weszła do... No dobra, teraz ja już zgubiałem totalnie.
Znów straciłem ślad.
Przez chwilę ją widzieliśmy i wiedzieliśmy, że poszła tutaj do pokoju. Ten niczego nie widział, bo jest ten. No właśnie. Tego trzeba sprawdzić. Ten sprzątacz powinien widzieć, co było grane. O, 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 o.
Właśnie, uciekła drzwiami dla personelu. Aha.
Wiem, gdzie poszła. Za mną!
Idziemy.
Kurwa mać, co tu się w ogóle dzieje?
Widzisz, Hank, nie ogarniesz normalnej policyjnej roboty.
Czekaj. Ja się tym zajmę.
Uuu, teraz się Hank zrobił policyjnie. Przeszukaj magazyn. Kurde, ile tu stoi zużytych androidów seksualnych.
Za późno!
Niebieskooka Tracy ma być, tak? Tam z tyłu jest jakaś. A to też chyba nie te. Nie, nie, nie niebieskooka, tylko niebieskowłosa. Może tutaj? W tej grupie?
Chryste, spójrz tylko. Dymają i aż się rozsypią, a potem wyrzucają.
W której grupie mogła się jeszcze schować? Jeszcze ta jedna grupa tutaj. O, tu może jest. O, jest!
Ani kroku!
No i co teraz? Dwie tu są, które się biją. O ja, wdziałała mi nożyk. No kurde, jaka awantura się zrobiła, no. A, czy ta jedna wyszła i my śledzimy tą drugą laskę. O, za rączki się trzymają.
Szybko! Uciekają nam!
Auć! Jeszcze rurą w głowę? No wiesz co, dziewczyno? Kurde, widział mnie trochę. Koszem, rurą. No i co teraz? Strzelamy? Sorry, stary. Rurą w głowę mnie walnęłaś i potem koszem.
Czemu? Czemu strzeliłeś? Nie miała z tym przecież nic wspólnego. Kiedy ten człowiek zabił Tracy, wiedziałam, co mnie czeka. Tak bardzo się bałam.
To następna, która uzyskała świadomość ze strachu.
Przestał, ale nie chciał. No to złapałam go mocno za szyję i zaczęłam ściskać, aż w końcu przestał się ruszać. Tak, zabiłam go. Tylko próbowałam się po prostu obronić. Chciałam tylko żyć i wrócić do swojej ukochanej. I zapomnieć o ludziach, o smrodzie ich potu, ich okropnych słowach. Ale ty zwyczajnie mi ją odebrałeś. Kocham ją. Kochałam ją.
O kurde.
Mój Boże.
No to się chyba trochę narobiło. Szukaliśmy jednego androida, który udusił faceta, a skończyło się na dwóch ofiarach. De facto zginął. Ale chyba nie było innego wyjścia z tego, co tu widzę. Defekt zabija się bronią Connora. A nie, były inne wyjścia. Defekt zabija się bronią Connora. Defekt strzela do defekta. Czyli były jakieś boczne alternatywy, ale zbyt wielu nie było.
No dobra, tutaj widzę, poszliśmy w miarę jedna linia była. Tu się troszeczkę rozwidlała. I tu były chyba poszukaj defekta z niebieskimi włosami. Pewnie by można było jeszcze inne androidy sprawdzać. Ciekawe, jakie historie by tutaj zostały odkryte. No dobrze, myślę, że to jest w sam raz miejsce na zakończenie odcinka. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Hej, hej!
My name is Kara.
My name is Connor.
My name is Marcus.
This is our story.
This is our story.